Nie przyszły lody ekipy?
Nie.
A kiedy będą?
Nie wiemy.
Są lody ekipy? A były?
Były.
O nie, to chyba nie ma lodów u pani. Siemano, jestem Suchy i dziś ze mną Korek oczywiście. I co, dzisiaj lecimy szukać lodów ekipy u nas w mieście, bo y, ja jadłem lody ekipy, ale Korek z tego co wiem jeszcze lodów nie jadł, tak?
Siema.
Nie jadłeś.
Nie, nie wiem.
Nie jadł jeszcze lodów ekipy, a teraz są jeszcze te nowe X L, także co, lecimy na poszukiwania.
Chyba czwarta. Jadę z tej X L?
Y, nie, lodów X L jeszcze nie jadłem, jadłem te normalne, także no, lecimy na poszukiwania lodów ekipy i mam nadzieję, że znajdziemy. Y, no i co, zostawcie suba z dzwoneczkiem, będzie, będę się cieszył. No w ogóle... No w sumie nie wiem co mam powiedzieć. Lecimy szukać lodów ekipy, ją. Dobra, także my tutaj robimy y, akcję, to czekaj, gdzie?
Tu będzie.
Tu chcesz?
Tu.
Czekaj, w sumie pomyślmy. Może być tu, bo jak wiecie, my robimy akcję, że teraz o, wezmę szeroki kąt, naklejamy naklejki w miejscach, gdzie jesteśmy, z hulajnogą, także y, <laughs> dawaj, lecisz, Scootish, naklej.
Tak.
Siedzi?
Siedzi.
Siedzi, dobrze, siedzi, Scootish, dobra.
Ciekawe, ile to wytrzyma.
Nie wiem, jak ktoś, w sensie deszcz raczej tu nie, bo tutaj jest daszek, także myślę, że ktoś zerwie jakiś skuter kidy, to, to wtedy.
Tam pierwsza nasza.
Nie wiem, dobra, chowamy, później może coś nakleimy.
No to zobaczmy.
Dobra, jedziemy, jedziemy szukać lodów. <laughs> Kurde. O, tu są lody. <laughs> Co, nie ma?
No są kaktusy.
Co?
No, ja preferuję o tego. Zobacz. O patrz, jest, patrz.
Czekaj, nie no, nie ma. No, Big Milk jest. Czekaj, odejdź.
Kiki.
Tu nie ma lodów? Kurde, Psi Patrol możemy wziąć. Kurde. Nie ma tutaj. Dobra, więc dla beki idziemy do Rossmanna. Zobaczymy, czy może w Rossmannie będą lody. Ej, Korek, pani... Pani nam powiedziała, ja... Korek, czekaj.
No.
Wyłączyłem nagrywanie, myślałem, że pani nam... Pani chodzi o nagrywanie. Pani mówiła, żebyśmy nie jeździli na tych. Na hulajnogach.
Ty, ale w ogóle lodówek nie ma.
Są lodówki.
Gdzie?
Tam są. Dobra, więc tak jak widzieliście, jak na razie nie było lodów ekipy, byliśmy w Rossmannie i w Delikatesach e, centrum, tak? Tak. I nie było, idziemy do Biedry. Siema. Dobra, patrzymy, czy są lody ekipy. E, tam są lody. Ty. Czekaj.
Nie ma. Nie ma lodów. Chodź, idziemy dalej.
O, to nie
Ekipy? A, no, tak. Pa. Nie ma. Tu są. Dobra, nie ma. Dobra, więc widzieliście, w Biedronce też nie było. Teraz idziemy gdzie?
To z polem i żabką.
Tak, i do Żabki, i do kiosku jeszcze. Może będą, mam nadzieję. Dobra, wchodzimy do sklepu mlecznego <laughs> chyba, tak?
Tak.
Dobra, chodź. Dawaj, chodź. Na tajniaku.
Dobra, ty tutaj.
Dzień dobry. O nie, tu chyba nie ma lodów u pani. A, bo szukamy lodów ekipy. W Żabce właśnie idziemy zobaczyć. Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Dobra, nie było. Tak jak widzieliście.
No jeszcze z polem. To, to nie kończ, nie.
O kurde, sorry. Nie kończymy, nie kończymy. Idziemy, tu jest sklep obok. Dobra.
Nie, tutaj chyba nie można było nogą na kłęka.
Dobra, także co? W rękę, nie? Czy, czy jak?
Dobra, jolo, wjeżdżamy. Tylko nie jeździ.
No wiadomo. I co, są lody? Pa. Kaktusy.
Nie, nie ma.
O nie, nie ma lodów ekipy. Bierz się.
A tu jest taka korala.
No, ale nie widać.
Nie ma, niestety nie ma.
Dobra, idziemy dalej?
Idziemy do żabki.
Idziemy do żabki. Poszukiwania dalej nieudane. Widzieliście. Idziemy dalej. O, dobra.
Czekaj, bo my za daleko.
Dobra, także co? To otwieraj.
Zostawiamy? Zostawiamy?
Dobra, to zostawiamy? Zostawiam.
No weź, weź.
Zostawiam. Dobra, wchodzimy. W ogóle mało lodów. Czekaj. O, tu są jeszcze. Są tu? Nie ma.
No.
Zapytajmy pani.
Tu jest Tymbark, a tu, a tu kaktus.
Kurczę. Tymbark.
A tu dobra, kaktus jest.
O, patrzcie. Kamera. O, dobra, idziemy do pani. Nie przyszły lody ekipy?
Nie.
A kiedy będą?
Nie wiemy.
A były?
No raz w życiu tutaj odkąd pracuję.
A szybko się sprzedały?
Godzinę.
A.
Ojej.
Dobrze, no to dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
O, i tak wyszło. <laughs>
Dobra, także tak jak widzieliście, yy, lodów ekipy. Były lody ekipy, ale się sprzedały w godzinę. Także no, idziemy do kiosku. Tam, tego.
A jeszcze druga żabka jest.
Co? No, może do Żabki jeszcze drugiej pojedziemy, nie? Dobra, także idziemy do kiosku teraz, szukać lodów ekipy.
Dawaj, idź bierz.
Dzień dobry. A nie, bo myśleliśmy, że tu są lody, yy, ale tu w ogóle lodów nie ma chyba. A, no szukamy, dobra. Dobra, także idziemy do... Gdzie idziemy?
Delikatesy w centrum.
Dobra, delikatesy centrum. Idziemy.
Dawaj.
O kurde.
O, no jak jeździsz.
Idziemy.
Zawsze pamiętam, że te drzwi się tak ciężko otwierały, czekaj.
Trochę.
No.
O, tu są lody. Nie. Co i nie ma. Możemy sobie wziąć łaciatę.
Ale wybór. Ej, ale wiesz, jaki dzisiaj miałem sen? Właśnie miałem ci mówić. Śniło mi się, że będę jadł dzisiaj lody ekipy może.
Wow, może się uspełni sen. No i co? Nie ma. Nie ma, idziemy dalej. Już chyba nie ma lodówek. Dobra, więc my sobie siedzimy, zastanawiamy się, gdzie jeszcze można jechać, szukać lodów ekipy i wpadłem na pomysł nagrania po raz drugi, tak jak już kiedyś było, Dzień Życia Mrówek. Także patrzcie, szukamy mrówek.
Rzadki okaz.
Tu jest. Jest, y, nie widać.
A ile u mnie jest? Tu chodzę dwie. Tu idzie, tu idzie.
Rzadki okaz mrówek, patrz jak za szybko idzie. To jest y, y, polska mrówka?
Dobra.
Co, jaki masz jeszcze pomysł? Gdzie można iść?
Jaki mam pomysł?
Byliśmy w sześciu sklepach chyba.
Idziemy do drugiej żabki. Idziemy do drugiej żabki oczywiście.
No, która jest na rynku. Byliśmy przed chwilą tam, w tamtym sklepie. I co? Co możesz powiedzieć jeszcze?
O! Wiem, gdzie będę lody ekipy.
No, na stacji.
Wiecie?
<laughs>
Nie. W kościele. Tutaj.
W kościele? Nie, w kościele raczej nie.
Albo u fotografa.
A, u fotografa. W kebabie chyba.
O, biuro ubezpieczeń. Tam będą na sto procent.
Myślisz?
No, możesz zoomować tam na biuro ubezpieczeń.
Lecimy?
Dawaj, zoomuj tam.
Nie, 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 tam już jakiś numer pewnie będzie.
Dobra, idziemy. No.
Ty, co ty? Dobra. Dobra, więc lecimy tutaj z kolejną naklejką, mówię ci, Das Kutif. Co? I gdzie lecimy?
Tu na dole.
Tu gdzieś na dole, tak? O kurde, nie, bo zryję.
Trzymaj nogą.
Dobra, czekaj, tak.
Patrzcie, jaki zoom. No zaraz.
Dobra, jesteśmy w Żabce. Idziemy szukać dalej lodów ekipy. O kurczę.
Sorry.
O, ale tu przemeblowanie. Yy, są lody ekipy? A były?
Były.
A szybko poszły?
Godzina.
A kiedy będzie dostawa?
O, no.
Dostawa jest teraz, ale nie mam lodów.
Nie ma pani lodów?
Nie mam.
Na pewno?
Na pewno. Chyba wiem, co mam.
Dobrze. Widzenia. Dobra, ogólnie siedzimy sobie na rynku i idziemy zaraz gdzieś tam na chyba kepsa lub lody.
Czekaj, ja nie, no nie mogę tego nigdzie znaleźć.
I gadam dziwnie, bo się ludzie na mnie patrzą, ale nieważne. Ale chodzi mi o to, że stoi sobie Mercedes za ile? Korek?
Nie wiem.
Za bańkę?
Nie, może trochę mniej.
O kurczę, pieczone. Dobra, może zaraz wam go nagram.
Chyba mam.
Tak?
Wiadomo z, z pakietem Marty i Gronów.
Ile?
Czekaj.
pięćset dwadzieścia siedem tysięcy złotych.
O kurde. Dobra, idziemy wam nagrać.
Czekaj, czy to euro? Nie, złotych.
Idziemy wam nagrać.
Samo.
No, pokaż, pokaż.
To same logo, te same pomalowanie nawet.
O kurde, hop, patrzcie. Ale merol. O kurcze pieczone.
Patrz, jakie to ma wyjścia z wydechu.
O kurcze pieczone.
Tu na dole. Ale to pewnie, pewnie będzie coś takiego. Będzie coś takiego jak w Mercedesach, czyli że taka wielka rura, a nagle rurka w środku taka.
<laughs> Nie wiem, ja się nie znam. Korek może coś więcej powiedzieć. Nie, no dobra, idziemy. Dobra, więc jesteśmy pod Lidlem i co? Gdzie idziemy? Powiedz? Do Lidla. No oczywiście, że do Lidla idziemy. Dobra, także zakładam maskę. I lecimy do Lidla. Co są tu? Tu nic nie ma. Ej, co jest? O, tu są. No i co? I nie ma lodów. O, Grześki lody, czaisz?
Czekaj, jeszcze jest jedno miejsce.
Ej, bo na razie to lodów nie ma za bardzo. No i co? I chyba nie ma. Grześki. O, te arbuzowe są spoko.
O, pierwsze miejsce tego proszę.
No już chyba nazwie.
Fioletowe.
Nie no, tu nie ma. Dobra. Czyli nie ma, tak? Dobra, więc my już wracamy sobie z Lidla. Tu jest korek. I co, no niestety byliśmy chyba w siedmiu sklepach. Coś takiego możecie policzyć. Kolejny merol. Co tych meroli dzisiaj tak dużo jest?
Tak, schoda też fajna, dobra.
No, Skoda fajny. O, tam jeszcze merol następny. Nie no, co tych meroli dzisiaj tyle. Dobra, idziemy jeść kepsy. Dobra, że, także byliśmy chyba w siedmiu czy ośmiu sklepach, już nie pamiętam. Zjedliśmy sobie...
Ale nie znaleźliśmy niestety.
Nie znaleźliśmy, także ja, korek znaczy dalej się nie jadł lodów ekipy. Zjedliśmy sobie teraz kepsy, jak oceniasz kebaba?
Dobry był.
Dobra, ej, w ogóle tyle Mercedesów dzisiaj jeździ, że to jest po prostu hit. Widzieliście tego fajnego merolka, no fajny, fajny, nie? Fajny merolek.
No, fajne, fajne.
Nie znaleźliśmy lodów ekipy, niestety. Idziemy nagrywać sobie coś lub pojeździć po prostu, zobaczymy. I co? Zostawcie łapkę w górę. Instagram macie na naszych czołach. I no, do kolejnych odcineczków. Yo.
Nara.